Kosmos.
Jeszcze raz?
Kosmos.
I Harry Potter.
Kosmos. Kosmos i Harry Potter? Ej, a teraz sprawdź, ej. Tak to wygląda, gram na wolno zalany tu stary potem. W ten sposób mogę czarować, tu tak jak Harry Potter. Harry Potter, ty mówisz zaraz, zainspirowałeś się mną, gościem w okularach. Ej, ty weź to sprawdzaj, dobra, mam sprawny móżdżek, a Harry ma chyba różdżkę. Ej, ja myślę o tym, tak to wygląda bosko. Jakbym był Harrym, to pewnie bym ziom poleciał w kosmos. Nieważne, myślę o tym, męczy to jak Foxtrot. W sumie w kosmosie to musi być ziom bosko, ej. O kosmosie na wolno ty mi nic nie mów, bo mając różdżkę nie potrzebowałbym człowiek tlenu. Tak to wygląda, dobra ziomek, tu ja znam to, bo pewnie chciałbym być człowieku astronautą. Ty mówisz kosmos, on kosmos powie, a to dlatego ziomek, że ma kosmos w głowie. Ej, nieważne, patrz na wolno kto gra tu i w ten sposób mogę być cięższy niż sam Saturn. Ej, ty mówisz Harry Potter, latam tu na bitach, bo wiesz, mikser kiedyś ziom Harry'ego czytał. Tak to wygląda, Harry'ego weź ziom zamów, pamiętam najlepsza część to więzień Azkabanu. Ej, nieważne, patrz, dobra, robić to tu mogę. W ten sposób chciałbym mieć w kosmosie ziom podłogę. Mam jedną drogę, czuję na kosmos tu popyt. Chciałbym, żeby w Mielnie były tam do nieba schody, ej. Ty weź to sprawdzaj, mówisz kosmos, letar i w ten sposób sunę z głośnikiem tu jak rakieta, ej. Nie ma przebacz, nie ma na co czekać, zasną. W ten sposób nigdy człowieku nie będę gwiazdą. A propos kosmosu, gadać tutaj on chce. Nie będę gwiazdą, nie jestem gorący jak słońce, ej. Ty weź to sprawdź, myślę o tym i w ten sposób nigdy nie wiem, jaki przyślesz motyw, ej. Ty mówisz kosmos, dobra, to ten letal. Ty mówisz kosmos, nie wiem jaka jest druga planeta od słońca, Merkury, Wenus, strzelam. Weź nie mów, wiesz o co chodzi, mam tutaj ten relaks, ej. Ty mówisz kosmos i Harry Potter, dobra. Harry Potter to chyba był człowieku Hogwarts. Nie jestem pewien, ale mogę strzelać potem, bo walczę tym z głośnikiem, człowiek jakbym był Voldemortem. Ej, ja myślę o tym, w sumie wiesz, ja to widzę. Gonię za rymem, jak oni za zniczem. Nieważne, patrz, mnie to tu nie dziwi, bo gram w ten freestyle tak jak oni w Quidditch. Dobra, Quidditch, o tym potem podle. Quidditch, zamiast na ławce, to na miotle. Ty weź to sprawdzaj, dobra, śliski jak powierzchnia mydła. Nie mam pojęcia, człowieku, kto wygra.
Freestyle TV player.